Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic dwa.
Hej!
Tego co było ostatnio, mam, mieliśmy tutaj dać.
Czy możesz mi dać coś do jedzenia?
Jutro możesz wrócić.
O, dokładnie.
Mam tu dla ciebie kilka rzep.
Świetnie. To powinno wystarczyć do nakarmienia tych wszystkich głodomorów. Skoro już tu jesteś, kilka minut temu przechodził tędy wędrowny handlarz.
Cześć po patelni.
Chyba zatrzymał się gdzieś po drodze do miasta. Znajdź go i zapytaj, czy nie ma dla mnie jakiejś porządnej patelni.
Daj mi złoto, a znajdę tego handlarza.
Chyba mogę ci zaufać. Tylko nie wydaj wszystkiego na gorzałe, słyszysz?
Czy możesz...
Przecież już dostałeś swoją dzisiaj.
Aj, sorry. No i dobra. Pójdziemy po tego handlarza. Okej. Sorry, ja mam normalnie już mnie gardło zaczyna boleć, przepraszam. <coughs> O, teraz chyba będzie lepiej. Idziemy do Konitara. No i teraz on nam powie tą zasraną ofertę.
Co chcesz mi zaproponować?
Z takim wyglądem strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta.
Puszczą.
Mogę ci pomóc dostać się do miasta. Mam tu taki mały kawałek papieru. Jest na nim królewska pieczęć i podpis gubernatora. To glejt.
Wow.
Mając ten papier w kieszeni, możesz się pętać, gdzie ci się tam podoba, a strażnicy nie będą cię niepokoić. Zainteresowany?
Musi być w tym jakiś haczyk.
Nie, nie ma żadnego haczyka. Będziesz mi tylko winien przysługę.
Jest.
A jak ty dostaniesz się do miasta?
Strażnicy mnie znają. Powiem im po prostu, że zgubiłem swój glejt.
Co chcesz w zamian?
Wiedziałem, że jesteś odpowiednim człowiekiem. Posłuchaj, dostaniesz ode mnie ten glejt.
Tak po prostu?
Jeśli jednak spotkamy się w mieście, to jesteś mi winien przysługę. Umowa stoi?
Nie.
Nie, zatrzymaj sobie ten papier.
Hmm... Wygląda na to, że źle cię oceniłem, co? No dobra. Chcesz jeszcze czegoś? Może zainteresuje cię coś z moich towarów.
Okej.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Wybierz sobie.
Patelnię. O, ten mieczyk sobie kupię. Mało siły potrzeba. Ale f... Dobra. Patelnię.
Muszę iść.
Jak sobie chcesz.
No, idziemy teraz tą patelnię zanieść. Okej. Wszystkim tutaj pomożemy.
Hej!
Oto twoja patelnia.
Oto twoja patelnia.
Dobrze.
Hej! Ile chcesz za to ubranie?
Zastanówmy się. Pracowałeś dla mnie w polu, pomogłeś mojej żonie. Sześćdziesiąt sztuk złota.
To wciąż za dużo.
To wciąż za dużo.
Proszę bardzo.
Ej, wędrowcze! Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór.
To dobrze.
Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj trzy tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili. Wyglądasz na wykończonego. Czego tu szukasz?
Twojego psa.
W górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
Te przeklęte śmiecie! To pewnie ci sami, którzy ostatniej nocy ukradli nam owce. Miałeś niesamowite szczęście. Rzadko kto uchodzi z życiem.
Bandyci nie będą już was więcej niepokoić.
Czemu? Nie żyją?
Zadarli z niewłaściwą osobą.
Chwała Innosowi! E, proszę, przyjmij ten skromny dar. O, opowiem o tym pozostałym.
Podróżuję do miasta.
Przy twoim wyglądzie będziesz musiał przekupić strażników, jeśli chcesz, żeby cię wpuścili. Musisz wiedzieć, co chcą usłyszeć.
A co to takiego?
Możesz im na przykład powiedzieć, że przychodzisz z farmy Lobarta i chcesz się dostać do kowala. Chociaż to raczej nie zadziała. Nie wyglądasz na chłopa.
Rozumiem.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Mogę ci powiedzieć od razu, że nie mamy nic do oddania.
O Jezus.
Jeśli cię na to stać, możesz coś kupić od Lobarta. Możesz też zapytać go, czy znajdzie dla ciebie jakąś pracę.
Gdzie znajdę Lobarta?
Dobra, już nie będę.
Jest gdzieś na farmie, to chyba oczywiste. W końcu to jego własność. Tylko nie próbuj z nim zadzierać. Niejednego już pobił i wyrzucił ze swojego podwórka.
Mhm, będę pamiętał.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
O, wilk.
Jedna bestia mniej.
Niczego tu nie znajdę.
Okej. Idziemy teraz do wina, czy jak mu tam było. Rdest polny się przyda.
Jak idzie praca?
Jak zwykle, roboty coraz więcej, pieniędzy coraz mniej.
No jak zawsze.
Jak źle pójdzie, to jutro napadną nas orkowie i spalą naszą farmę. Królewscy paladyni zajęli niemal całe miasto. Ale jakoś wątpię, żeby chciało im się ruszyć tyłki i ochronić nas przed orkami.
Mogę ci jakoś pomóc? Szukam pracy.
Oczywiście.
Znasz się na pracy w polu?
A na czym tu się znać?
E, w takim razie już ci chyba podziękuję. Jeśli chcesz się zatrudnić u Lobarta jako zwykły robotnik, to ostrzegam. Ludziom takim jak ty płaci naprawdę marnie.
Obiecał, że sprzeda mi tanio czyste ubranie, jeśli pomogę na farmie.
Nie, nie mam dla ciebie pracy, ale możesz przynieść mnie i chłopakom coś do picia.
Okej.
Przynieś no flaszkę wina, a powiem Lobartowi, żeś się świetnie spisał.
A od Maleta żeśmy dostali. No?
Ruszam w stronę miasta.
I?
Czy możesz mi powiedzieć coś ciekawego na temat miasta?
Nie, ale Malet zagląda tam od czasu do czasu. Może on coś wie, to znaczy coś, co by cię zainteresowało.
Oto twoje wino.
Wolę nie pytać, jak je zdobyłeś. <laughs> A kogo?
No i dobra, to by było chyba tyle.
I tak zaraz Gregowi trzeba to dać.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
No. Słabiutki. Dobra, zjemy to. No. Jedziemy. No i zapytał Greg.